Nazywam się Artur Goławski, jestem mistrzem piekarskim. Ja wiem, co to znaczy zrobić chleb i jak ten chleb zrobić, żeby on był chlebem, nie tylko chlebem z nazwy, ale prawdziwym chlebem. To jest najstarsza piekarnia w Lublinie. Jesteśmy tutaj od 1944 roku. Korzystamy z receptur bardzo, bardzo starych, które są też przekazywane z pokolenia na pokolenie, są tajemnicą firmy. Zakwas jest naszym skarbem. Bez tego zakwasu nie zrobimy dobrego chleba. W mąkach z małych młynów nie ma polepszaczy. Jest to po prostu prawdziwa mąka. Nie chodzimy drogą na skróty. U nas wszystko się robi ręcznie, bez żadnych sztucznych środków, bez proszków do pieczenia. Wypiek metodą tradycyjną jest trudniejszy, o wiele trudniejszy. No biznes to nie wszystko. Dla nas jest właśnie ważne to, że my jesteśmy stąd i to jest nasze miejsce na ziemi. Robimy to z sercem i robimy to tak, jak powinno się robić. Zakwas żytni, mąka, woda, sól i koniec. Prawdziwy chleb to jest prawdziwy chleb, czyli zrobiony tak, jak się powinno zrobić chleb, zgodnie z recepturami, które tworzyli nasi pradziadkowie. Jest to coś naprawdę wyjątkowego. Zapach, smak, konsystencja, chrupka skórka, odpowiedni kolor. Jak się taki chleb rozkroi, to czuć, jak on był zrobiony. Ja codziennie ten chleb oglądam, ja codziennie ten chleb widzę, ja codziennie ten chleb smakuję. Muszę tego pilnować, bo wiem, że to moje życie i jestem za to odpowiedzialny.